W studiu witam Annę Gembicką, sekretarza stanu, pełnomocnik rządu do spraw lokalnych inicjatyw społecznych. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani minister, jest pani orędownikiem koncepcji trzecich Krajowych Dni Pola.
Wystąpił dla Państwa zespół ludowy gminy Płońsk Swada.
To ogromnie integrujące środowisko rolnicze wydarzenie.
Brawo! I schodzimy.
Jakie cele powinno osiągnąć?
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Czy osiąga te cele? Jakie były jego założenia?
Zapraszamy tutaj jeszcze pod ekran.
No i przy których opracowaniu pani brała udział?
Będziemy chwilę do dyspozycji Państwa porozmawiać, zrobić zdjęcie.
Przede wszystkim trzeba jasno powiedzieć, że Krajowe Dni Pola to jest ogromne przedsięwzięcie tak naprawdę na skalę ogólnopolską, bo oczywiście mamy to główne wydarzenie w Poświętnem, gdzie mamy poletka doświadczalne, gdzie mamy wystawę maszyn rolniczych, gdzie mamy tak naprawdę wiele stoisk, chociażby tych stoisk instytutów badawczych, ale także koła gospodyń wiejskich, rękodzielników, twórców ludowych.
Zapraszamy.
Tak naprawdę ogromne wydarzenie, które też integruje lokalną społeczność. Ale oprócz tego to są konferencje, to są webinary, to są szkolenia, warsztaty, które są realizowane przez ośrodki doradztwa rolniczego w całej Polsce. I tutaj mamy do czynienia tak naprawdę z takim włączeniem się też w tą inicjatywę wielu naszych instytucji i przez właśnie instytuty, przez ośrodki doradztwa rolniczego, szkoły rolnicze, mamy przecież także Dzień Młodego Rolnika. I tak naprawdę celem jest to, żeby te wszystkie osiągnięcia naukowe, te wszystkie nowości, innowacje przenieść do praktyki, żeby dać też rolnikom takie miejsce, gdzie mogą się z tym zapoznać, gdzie mogą porozmawiać z naukowcami, z ekspertami, ze specjalistami w danych dziedzinach, być może zainspirować się, przenieść później pewne rozwiązania do swoich gospodarstw. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, chodzi o to, żeby wspierać właśnie ten postęp w rolnictwie przez pokazanie właśnie pewnej atrakcyjnej oferty, szczególnie właśnie dla rolników.
W marcu powstała Rada Kobiet w rolnictwie. Czemu ta rada ma służyć? To znaczy ma podpowiadać, ma czy zauważać przede wszystkim istotną, bardzo dużą rolę kobiet?
Można powiedzieć, że Rada ma takie dwa główne cele. Po pierwsze, chcemy pokazać kobiety, które odniosły sukces w swoich dziedzinach. Rolniczki, kobiety, które prowadzą gospodarstwa, które odniosły sukces w branży rolno-spożywczej, kobiety, które prowadzą koła gospodyń wiejskich, są twórczyniami ludowymi, ale także kobiety, które chociażby są szefami naszych instytucji rolniczych, bo jeszcze nie było w historii takiej sytuacji, żeby właśnie aż tyle kobiet kierowało Rolniczymi i robią to bardzo dobrze. Co ważniejsze, to jest tak naprawdę zostało osiągnięte bez wprowadzania żadnych parytetów. Po prostu one ze względu na swoje kompetencje otrzymały takie zadania prowadzenia tych instytucji. Po drugie, chcemy, żeby głos kobiet w rolnictwie był bardziej słyszalny, żeby kobiety mogły przedstawiać swoją perspektywę. Oczywiście z jednej strony to jest dyskusja właśnie o tym, o sytuacji kobiet na obszarach wiejskich, ale też szerzej o całym sektorze rolnym, całym sektorze rolno-spożywczym. Kobiety jednak na pewne rzeczy patrzą trochę inaczej. Myślę, że też są bardziej otwarte właśnie na nowości, na innowacje i mogą być właśnie tymi osobami, które będą to przenosić, będą to w pewien sposób upowszechniać właśnie na wsi.
No właśnie, kobiety są też w ośrodkach doradztwa rolniczego, prawdopodobnie też przodują w tych ośrodkach. Jak pani ocenia działalność ośrodków, także w kontekście chociażby dzisiejszych Krajowych Dni Pola, które są organizowane?
Ośrodki doradztwa rolniczego to są tak naprawdę bardzo wszechstronne instytucje, bo z jednej strony oni są, można powiedzieć, takim punktem pierwszej pomocy dla rolnika. Jeżeli chodzi właśnie o pewne porady, o pewne problemy, z którymi rolnikami się borykają, to właśnie doradcy z ODR-ów na te wszystkie kwestie odpowiadają. Z drugiej strony też ośrodki inicjują bardzo wiele działań. To są chociażby takie działania jak lokalne partnerstwa do spraw wody. Wiemy przecież dobrze, że to jest teraz bardzo trudny, bardzo potrzebny też temat. Wiemy, że co roku niestety te problemy z suszą są coraz trudniejsze. To jest także, można powiedzieć, takie integrowanie lokalnej społeczności, bo bardzo często ośrodki są właśnie takim centrum lokalnej aktywności. Oni skupiają chociażby koła gospodyń wiejskich. Oczywiście organizują także wiele targów, wystaw, wiele szkoleń. Tak naprawdę rolnicy, można powiedzieć, no, najczęściej mają styczność właśnie z doradcą w swoim powiecie, w swoim województwie i o to właśnie chodzi. Oczywiście przed ośrodkami też wiele wyzwań, bo jesteśmy na progu wdrażania reformy wspólnej polityki rolnej, czyli tak naprawdę to wszystko będzie trzeba przedstawić rolnikom, te wszystkie ekoschematy, z których będą mogli korzystać od przyszłego roku.
O właśnie.
I tutaj oczywiście wielka, wielka rola dla ośrodków doradztwa rolniczego, ale wiem, że nasi doradcy, którzy pracują w ośrodkach, są naprawdę świetnie przygotowani, świetnie wykwalifikowani. To są osoby z niesamowicie wieloma pomysłami, z bardzo dużą inicjatywą, więc myślę, że rolnicy tutaj mogą spać spokojnie.
No właśnie, bo w tej nowej perspektywie, która przed rolnikami na lata 2023-2027 jest wielkie wyzwanie rolno-środowiskowo-klimatyczne i też transfer wiedzy, praktyki, innowacji. Tutaj rola ośrodków doradztwa rolniczego może być nie do przecenienia.
Dokładnie tak, to ośrodki są tym miejscem, gdzie ta nauka spotyka się z praktyką, czyli tak naprawdę doradcy dostają te informacje, dostają je chociażby od uczelni rolniczych, od naszych instytutów badawczych i mogą to przekazać później dalej, mogą to przekazać bezpośrednio do rolnika. My też uruchamiamy teraz, jutro bodajże będzie premiera aplikacji Edwin. To jest taka aplikacja właśnie doradcza, z której będą mogli korzystać rolnicy, będą mogli uzyskiwać informacje o zarządzaniu gospodarstwem, o nawożeniu, o ochronie przed agrofagami. Tak naprawdę wiele, wiele funkcji. I to jest też właśnie jedno z zadań, jedno z wyzwań, które stoi przed ośrodkami, żeby też popularyzować te wszystkie osiągnięcia cyfrowe, nad którymi pracujemy, bo wiemy dobrze, że zawsze wprowadzając pewną nową rzecz, no są pewne opory, są pewne obawy, a doradcy, ośrodki doradztwa rolniczego są takim miejscem, gdzie będzie można właśnie w takich dobrych warunkach, praktycznych warunkach o tych wszystkich osiągnięciach nauki powiedzieć i po prostu zachęcić, żeby rolnicy wdrażali je w swoich gospodarstwach.
No właśnie, jak zrobić, żeby ta rewolucja cyfrowa w rolnictwie no, nie przeszkodziła, a pomogła, bo wiadomo, pokolenie rolników no jest różne. Mamy wielu młodych rolników, ale są też ci dojrzali rolnicy, którzy niekoniecznie muszą nadążać za tymi wszystkimi nowinkami technicznymi.
Na pewno to wszystko trzeba wprowadzać stopniowo. To nie może być tak, że nagle narzucamy pewne rozwiązania na siłę. I my staramy się właśnie te rozwiązania pokazywać, chociażby na takich wydarzeniach jak Krajowe Dni Pola. Bardzo dużo rozmawiamy też o tym z organizacjami branżowymi, ze związkami rolniczymi. Bardzo często też nasze projekty są odpowiedzią na postulaty tych organizacji, bo wystarczy wspomnieć o projekcie paszportyzacji polskiej żywności. Z tym projektem przyszły do nas organizacje branżowe, to oni zaproponowali właśnie taki projekt. Przypomnę, tam chodzi o to, żebyśmy mogli śledzić drogę produktu od pola do stołu, żebyśmy mogli na każdym etapie mieć informację, gdzie ta żywność była, w jaki sposób, jaka była uprawa, czy hodowla na przykład zwierząt. To też nam zapewni obronę przed fałszowaniem żywności, czyli na przykład przed takimi praktykami, które chociażby niektóre sieci handlowe stosowały, że żywność, która nie była polska, była opisywana jako żywność pochodząca z Polski. A wiemy dobrze, że Polacy coraz bardziej cenią właśnie polską żywność. Jesteśmy już drugim krajem w Europie, jeżeli chodzi o takie patrzenie i nacisk, który jest kładziony właśnie na taki patriotyzm gospodarczy, patriotyzm konsumencki.
No więc na pewno ta pokusa fałszowania żywności będzie coraz większa. My na to odpowiadamy, przygotowując właśnie system paszportyzacji żywności. I tak jak powiedziałam, na razie jest to pilotaż, wprowadzamy to stopniowo i jeżeli będzie dobry odbiór rolników, to oczywiście ten program będziemy rozszerzać.
Ja już pani dłużej, pani minister, nie zatrzymuję, ponieważ wiem, że za chwilę pani dokona uroczystego otwarcia trzeciej edycji Krajowych Dni Pola, także bardzo serdecznie pani dziękuję i cóż, widzimy się na Krajowych Dniach Pola, ponieważ tam jest pigułka wiedzy dla rolników, prawda?
Dokładnie tak. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Oglądać.